Kurwa, wchłonę coś do jedzenia, bo mi się żołądek kurczy. Idealna będzie zupa z kurzai, którą sobie wczoraj wydłubałem ze swoich zgrzebniałych nóg. Gdzie te jebane sztućce? O, jest łyżka. Idę wystawić ucztę na moją cześć, oczywiście. Mniam, mniam, tylko ja i moja kurzajka, bez tego darmo zjada z dołu. Kurwa, mówiłem temu bushmanowi z Karpatu, żeby nie wkładał sobie sztućców w dupę, bo potem się tępią. Ja go nauczę poszanowania do czyjegoś sprzętu wibrująco drążącego, a teraz zrobię harakiri. Trzeba było czytać etykietę przed otwarciem puszki i sprawdzić, czy zupa z kurzai nie jest gazowana. Przez moją nieostrożność moja chałupa wygląda jak afrykańska rzeźnia. Pierdolić to, umyję to zawartością mojego nocnika z dodatkiem tristarianem moczu i będzie git. Ale ze mnie debil, zamiast tristarianu moczu dodałem azotan wizaliano-dioktylowy, co wskutek deslimacji plutonowej cząsteczek kationów spowodowało zmianę anionów monotriglicerynów na ujemny. Muszę się trochę rozluźnić, bo mi się już mózg pierdoli od tego gadania, w którym nie wiadomo o co biega. Pobawię się teraz w komornika. Krzesło i łóżko dwuosobowe też rekwirujemy. Przeciwlotniczą zasłonę też trzeba zdjąć. Ło kurwa mać, puszczaj, puszczaj mówię, a co ja się będę z karniszem pierdolić. Grzejnik ogrzewany z pomocą reaktora atomowego, muszę uważać, żeby nie było drugiej Hiroshimy. Ha, pij mleko, będziesz krową, wielkim też. No, gotowe, zakładam strój szambonurka i nurkuję po jakiś sprzęt. Ciemność, ciemność widzę. Teraz mogę ciachać bakłażana, ale przedtem zrobię pomiary geodezyjno-topograficzno-fizyczne. Orzesz kurwa, kilometr będzie jak nic. Tylko tyle mi zostało tego ciasta po naleśnikach zgniłych kartofli, oby tylko starczyło. Krzywe te nożyczki, zrównam z ziemią ten Kaufland za takie badziewne rzeczy. Jak na razie wszystko w jak najlepszym porządku.
Zamieszam ten klej, żeby nie stwardniał i go go Power Rangers. Ale mnie plecy bolą, starość nie radość, śmierć nie wesele. No i naleśnik trzyma się swojego miejsca, next please. Ej no kurwa, tak się nie bawię, przyklejaj się z powrotem beżowy skurwysynu. No ja pierdolę, nie chcę się trzymać jak kondon o chuja. I co tu zrobić? Chyba już wiem. Jak nie można to zrobić stojąco, to można to zrobić na leżąco. Ha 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 ha, wykastrowałem go jak Fidel Castro. Aż się podnieciłem z wrażenia, co do chuja? Ja pierdolę, toż to Armagedon, nie ma chuja, sam nie wyjdę z tej szklanej pułapki. Na szczęście pan Wacław zawsze jest w pogotowiu i z jego pomocą sprowadzę pomoc. Odebrałem twój SMS głosowy, zaraz, ty se walisz konia z szczotką, mogę się przyłączyć do twojego trójkącika seksualnego? I ja a. Powącham twój klej, póki jesteś zajęty, to kurwa gówno, a nie klej, dlatego też pakujemy jedno jajko dla poprawy konsystencji, mieszamy, sprawdzamy na palcu i wnioskujemy, że takim kałem to się nawet nie naćpasz, niech pomyślę, pierdolę. Dla lepszego efektu wpierdalamy 9 jajek zarażonymi jadem kiełbasianym i mieszamy pod prąd. Sprawdzamy. Jeżeli nas wystarczająco odurzyło, to możemy stwierdzić, że prawdopodobnie chyba na pewno ten klej będzie działać jak na klej przystało. Teraz bierzemy miarę i kroimy to ciasto do naleśników w miarę równe kawałki, żeby wszystko było symetrycznie. Ten kolor przypomina mi twoją sraczkę, przez którą zapchałeś mi kibel we wczorajszej sesji alkoholowej. Chyba cię pojebało. Kibel to już masz zapchany od pół roku, kiedy to ja nasrałem ci do niego, zjadając twoje włosy z dupy imitujące spaghetti w sosie z zielonymi pomidorami i z mięsa psa Mariana. Ja pierdolę. Teraz już wiem, dlaczego ten kał był wielkości piłki nożnej i nie dało się go przepchać kretem. A skąd znałeś przepis na tak dobrze pachnący klej? Chciałbyś w celu, ale i tak ci nie powiem, bo to moja słodka tajemnica. Kurwa gadaj, bo ci spuszczę wpierdol. Wpierdol to ja ci dam za to, że muszę się brodzić w twojej spermie, którą prawdopodobnie spuściłeś na tę ścianę. No do chuja Wacława, ten pędzel nie chce mnie puścić tak jak ojciec Rydzyk nie chce się przyznać, że za pieniądze parafianów kupił sobie nowego Maybacha sprowadzanego z Niemiec. Zamknij mordę, wyłuskany fiucie pogryziony przez szczerbatych emerytów, a od Rydzyka się odpierdol, bo zaliczę ci kopa w te twoje niby jajka. Kurwa mać, pędzel się przyssał do mnie. Jak będę miał objawy jadu kiełbasianego, to wsadzę ci ten pędzel w dupę. Nie pierdol, tylko przyłóż pędzel do mojego buta, oprzyj się jak Giertych o mównicę sejmową i ciągnij mnie jak za dawnych lat. Miałeś kurwa ciągnąć psi zagorze, a nie brać mnie od tylca. I powiedz dlaczego?
Because I love you, And I'll do anything. I give you my heart, my everything. Because I love you, I'll be right by your side. Would you like to be a guy?
Ej no facet, nie musiałeś mi się spuszczać na twarz. Wiem, ale fajnie było. Patrz, wygląda to gorzej niż jednogwiazdkowy burdel w Republice Środkowoafrykańskiej. No niestety się z tobą zgodzę. Myśl debilu, bo póki co to ci tylko dymanie we łbie. No jasne, trzeba było na to wcześniej wpaść, ale na co? Wystarczy dodać krople męskiego nasienia i klej będzie kleił. Kurwa masz rację, no to lecimy z tym koksem. Szybkość i precyzja jak w Need for Speed Carbon. Skończone. Z taką szybkością i precyzją to bym cię nawet na pasażera w Need for Speedzie Carbon nie wziął, ty skończony kretynie. A na potwierdzenie tej teorii jest fakt, że zatapetowałeś okno. Cicho, zaraz to naprawię. No chyba. Teraz fachowe cięcie. Kurwa mać, jak mogłeś wyjebać okno przez okno? Kit ze szczegółami i taki jest środek lata. Gdzieś tu powinno być tajemne przejście do mojej kuchni, majstersztyk akcji. Trzeba wszystkie manele do pokoju zestawić. Uwaga, teraz Ludwik XVI, tylko uważaj, i uwaga na mój kaloryfer na paliwo nuklearne. Łapaj latające talerze i kładziemy świeżo ugotowaną zupę z kurzajki alaja. No nareszcie coś zjem w tym odcinku, bo jestem głodny jak sam skurwysyn. Musisz przyznać, że moja hacienda wygląda prawie jak rezydencja Playboya. No nie da się ukryć, szacuneczek. Cel ognia pal. Cholera, to żeś odwalił kaszanę, a byłem pewien, że ta zupa z kurzai nie jest gazowana.
Just I saw, yeah, you make me feel it. Shut that door, and I really mean it. Give me just a little more, everything I've waited for. Shut that door, here's my heart, so take it. Shut that door, baby, don't you break it. You got me falling to the floor. Any way you want, I'm yours. Shut that door.